Aby rozpocząć wykonywanie połączeń telefonicznych z kampanii manualnej, zaloguj się do systemu Call Center Online, a następnie wybierz opcję Panel konsultanta. Na pierwszej zakładce widoczne są widżety mówiące o podstawowych parametrach pracy konsultanta. Będąc w tym miejscu, upewnij się, że masz już podłączone słuchawki z mikrofonem do komputera. Jeśli słuchawki są podłączone, wejdź na zakładkę Start kampanię. Podczas pierwszego uruchomienia systemu przeglądarka zapyta o pozwolenie na korzystanie z mikrofonu. Wskaż mikrofon z podłączonego zestawu słuchawkowego, zaznacz opcję Zezwalaj podczas odwiedzania witryny lub Zezwól tym razem. Po poprawnym zalogowaniu usłyszysz w słuchawkach informację Użytkownik zalogowany. Aby rozpocząć dzwonienie w kampanii Manual, zaznacz wybraną kampanię i kliknij przycisk Włącz kampanię, co spowoduje przejście do zakładki z rekordami załadowanymi do danej kampanii. W nagłówku na górze ekranu, obok nazwy kampanii znajdują się dwie liczby. Pierwsza wskazuje ilość wolnych rekordów klientów do pobrania, druga wskazuje ilość rekordów klientów zarezerwowanych dla Ciebie. Klawiszem Kolejny zarezerwuj określoną liczbę kontaktów. Jak widzisz, liczby w nawiasie zmieniły się i obecnie wolnych rekordów do pobrania zostało cztery, a zarezerwowanych dla Ciebie jest pięć. Aby otworzyć kartę klienta, zaznacz interesujący Cię rekord i kliknij Otwórz. Na Twoim ekranie zostanie otwarty scenariusz rozmowy. Zapoznaj się ze scenariuszem rozmowy, a następnie wybierz opcję Zadzwoń. Podczas prowadzenia rozmowy z klientem na bieżąco uzupełnij pola przygotowane w scenariuszu. Aby zakończyć rozmowę, kliknij przycisk Zamknij i wybierz sposób zamknięcia rozmowy. W zależności od wybranej opcji, rekord klienta pozostanie na Twojej liście kontaktów lub zostanie na niej ukryty. Prześledźmy podstawowe opcje zamknięcia rozmowy. Jeśli wybierzesz opcję Koniec obsługi, scenariusz rozmowy zostanie zamknięty, a kontakt zostanie ukryty na Twojej liście, aby więcej do niego nie dzwonić. Jeśli umówisz się z klientem na ponowienie kontaktu, wybierz opcję Nowy kontakt i zaplanuj datę i godzinę kolejnego połączenia. Jeśli klient chce, aby nowe połączenie było realizowane na inny numer telefonu, wpisz nowy numer telefonu. Jeśli nowy kontakt ma nastąpić jeszcze dzisiaj, rekord pozostanie na Twojej liście i będzie oczekiwał na określoną godzinę połączenia. Jeśli kontakt umówisz na przykład na jutro, dzisiaj zniknie on z listy i pojawi się dopiero jutro po zalogowaniu się do systemu. Jeśli chcesz dotrzeć do wszystkich kontaktów na Twojej liście, niezależnie od statusu zamknięcia połączenia, Wybierz opcję Pokaż wszystkie. Teraz widzisz wszystkie Twoje rekordy we wszystkich statusach. Aby powrócić do listy połączeń do wykonania dzisiaj, wybierz opcję Pokaż aktualne. Po wyczerpaniu listy możesz pobrać kolejne kontakty klawiszem Kolejny. Po zakończeniu pracy wyłącz kampanię i wyloguj się z systemu Call Center Online.